Cześć stary, słyszałem, że zacząłeś biegać. Jak ci z tym idzie?
Kurde no, średnio ci powiem, że idzie, bo powiem tak, pierwszego dnia przebiegłem pięć kilometrów, nie? I myślę sobie, kurde, czuję tę motywację, wiesz, wiesz o co chodzi, czuję tę energię. Mówię, to jest to, nie? Drugiego dnia, no, to już nie była ta sama energia, ale zrobiłem trzy kilometry. Mówię sobie, pobiegnę. No a trzeciego dnia już, kurde, no nie będę cię oszukiwał, trochę mi jest wstyd, ale no już, już nie chciało mi się, no. Straciłem motywację, stary. To chyba nie jest, to chyba nie jest dla mnie, wiesz, to chyba nie jest dla mnie.
Wiesz co, za chwilkę u ciebie będę i pogadamy.
I co jest to? <laughs> Jest to znajomy scenariusz dla ciebie? Kurde. <laughs> No to jest... To jest dosyć powszechne, nie? Dosyć, dosyć powszechne. Zaczynamy, <clears throat> zaczynamy coś robić. Chcemy, o, tak jak w tym przykładzie było, chcemy zacząć biegać i musimy teraz zacząć biegać, więc, więc trzeba uderzyć z grubej rury, bo wiesz, jesteś biegaczem, jest, jest motywacja, jest, jest dużo energii, także rzucamy się na głęboką wodę, nie? I, i problemem nie jest, problemem nie jest to, co chcemy robić, nie, nie jest problemem my, tylko sposób, w jaki chcemy robić to, nie? I, i system, w którym, w którym chcemy właśnie wykonywać te i zmierzać do, do, do osiągania naszych celów i do, do właśnie budowania tych nawyków, nie? Tak naprawdę większość naszego dnia wykonujemy na autopilocie poprzez właśnie zbudowane nawyki, które mamy. I właśnie o tym jest ta książka.
O tym jest ta książka, pozwala nam zrozumieć, czym są nawyki, jak, jak tworzyć je i jak kreować stałe nawyki, które, które będą przyczyniały się do naszego wzrostu i do, do po prostu naszego, do naszego rozwoju, nie?
Skuteczna zmiana nawyków według autora polega na tym, aby zmieniać swoją tożsamość. I co to znaczy zmieniać swoją tożsamość? A to znaczy, że dane zachowania muszą stać się naszymi cechami. Jeżeli na przykład staramy się rzucić palenie, to nie robimy tego z poziomu osoby, która pali, która w swojej głowie stara się rzucić to palenie, ale naszym zadaniem jest stać się osobą, która tych papierosów po prostu nie pali. Musimy wypracowywać w sobie przekonania o tym, że jesteśmy osobami, które dane nawyki kultywują, nie natomiast tymi, które starają się zwalczyć to, co jest złe.
A prosty przykład, jeżeli ktoś rzucasz palenie, ktoś pyta się ciebie, czy chcesz zapalić papierosa, nie odpowiadasz mu, nie, dzięki, nie chcę, bo, bo ja rzucam, nie palę, próbuję nie palić, tylko mówisz mu, nie, dziękuję, nie palę, nie? I to jest niby prosta, prosta zmiana, niby, niby nieznacząca, ale właśnie ma duże znaczenie, bo zmienia wszystko, nie? Tutaj w jednym, z jednej strony jesteś osobą, która próbuje tylko palić, ale w głowie cały czas jesteś palaczem, a z drugiej strony jesteś osobą, która już nie pali, nie? To już, to już nie jest twój problem, bo po prostu nie jesteś już palaczem, nie? <laughs> I to jest to.
Tak. Czyli dokonałeś zmiany na poziomie swojej tożsamości. A więc proces kształtowania nawyku zasadniczo dzieli się na cztery etapy. Jest to sygnał, pragnienie, reakcja i nagroda. I na czym to polega sygnał? To jest ten... <laughs>
Myślę, bardzo, bardzo łatwo można to przechodzić. Każdy z nas e, przechodził koło jakiegoś fast fooda na przykład, nie? My ostatnio przechodziliśmy tak. koło K F C i mówiliśmy, <laughs> że zapach, kurde, no czuć, nie wiem, na trzydzieści metrów. <laughs> Więc to jest ten sygnał, nie? Przechodzisz, powiedzmy już zostajemy przy tym K F C, przechodzisz koło K F C i czujesz ten sygnał, nie? Czujesz, czujesz zapach, to jest sygnał.
Tak, następne jest pragnienie, czyli na skutek tego sygnału, tego zapachu e, chciałbyś zaspokoić potrzebę głodu.
No i jest, jest reakcja, wchodzisz tak.
I
do, wchodzisz do K F C, wchodzisz do K F C, zamawiasz, no i jest ta nagroda, otrzymujesz to pożywienie. I co też, co też myślę, że warto zobaczyć. Mm, <laughs> wiele razy koło, przechodząc koło tego K F C właśnie mm, dokładnie ten schemat, nie? <laughs> U mnie zadziałał, tylko że po tej nagrodzie, wiesz, po tym jedzeniu w K F C pojawiały się jeszcze wyrzuty sumienia i no często też ból brzucha. <laughs> Także no to jest, jeżeli wykonuje się Te złe nawyki, złe nawyki to, to nie tylko kończy się to nagrodą, tak jak masz w formie no, dobrego nawyku, nazwijmy to biegania. Wracasz, wracasz zmęczony, czujesz się dobrze, czujesz się lepiej, czujesz, że zrobiłeś coś wartościowego, a po zrobieniu rzeczy, której, z której po prostu no wiesz, że, że niczego dobrego do twojego życia nie wniosła, o, jeszcze musisz na koniec mierzyć się, mierzyć się z tym właśnie, z tymi wyrzutami, ale też, no, nie muszą to zawsze być wyrzuty, ale no tak jak w przypadku tego K F C, ból brzucha, <laughs> ból brzucha, który no bardzo często, chociaż przynajmniej u mnie występował, nie?
Ból brzucha. Zdecydowanie tak i, i największą pułapką tego typu rozwiązań jest to, że, że one są bardzo proste. Przychodzą, jest to, jest to dużo prostsze niż ugotowanie sobie samemu zdrowego posiłku, czy w ogóle zdobycie wiedzy na ten temat. No tylko niestety efekty końcowe bywają znacznie gorsze.
Mhm. No właśnie, właśnie. I temu tak ważne jest, temu tak ważne jest to, jakie nawyki posiadamy, nie? Bo, bo tak jak, tak jak mówiłem wcześniej, działamy na autopilocie, nasz mózg tak funkcjonuje. I to, jaki powiedzmy program, czyli te nawyki mamy wgrane w nasz umysł, no to będzie determinowało, czy, czy zmierzamy w dobrym kierunku, czy jedziemy po prostu do przodu, <laughs> jedziemy do przodu, czy, czy zmierzamy do pobliskiego rowu, nie? Także. Więc wiemy już, jak kształtują się nawyki. Ale pytanie, jak zmienia się nawyki, i autor <laughs> na szczęście daje nam odpowiedź na to pytanie. Przedstawia cztery kroki zmiana, zmiany zachowania człowieka. Pierwszym jest spraw, żeby było to oczywiste. Drugi krok, spraw, żeby było to atrakcyjne.
Trzeci krok, spraw, żeby to było łatwe, a czwarty, spraw, żeby to było satysfakcjonujące. I żeby zobrazować te zasady, weźmiemy na tapetę czynność, jaką jest bieganie. I teraz jak sprawić, żeby to było oczywiste? I należy zrobić to w taki sposób, aby jak najbardziej konkretnie wyznaczyć zarówno czas, miejsce, długość oraz czynności, które poprzedzają to bieganie. Na przykład zapisujemy sobie na kartce papieru, że w poniedziałek, w środę i w piątek po wstaniu z łóżka, umyciu zębów zakładamy strój sportowy, biegamy w tym a tym miejscu, robimy to przez taki a taki czas i im bardziej, im bardziej jest to konkretne, im częściej też jakby czytamy tę kartkę, widzimy to, tym bardziej programuje się w to naszej podświadomości i tym prościej jest wykonać tę czynność, bo, bo znamy konkrety, nie wisi to gdzieś w powietrzu jako powiedzenie sobie, że zaczynam biegać, bo to, że zaczynam biegać, tak właściwie nic nie oznacza.
Mm. Samo też zapisanie na kartce jest większym zobowiązaniem niż powiedzenie sobie, ok, zacznę biegać, nie?
Tak.
Też z tym strojem właśnie warto, żeby mm, tak kształtować swoje otoczenie, żeby też <laughs> ono sprawiało, że, że ten nawyk jest oczywisty, czyli Mój strój sportowy nie jest schowany gdzieś głęboko w szafie, nie wiadomo gdzie. Buty na strychu i wiesz, trzeba wstać, dopiero szukać, przygotowywać to. Tylko to ma być jasno przygotowane w jednym miejscu. To ma być oczywiste, nie? To ma być oczywiste, że wstajesz, pijesz tę kawę, te buty już czekają, już widzisz, te, pijąc tę kawę, patrzysz na te buty, widzisz je, nie? Więc to jest, to jest oczywiste, że widzisz te buty i z czym ci to kojarzy. Masz iść biegać, nie? Masz iść biegać i, i o to w tym chodzi, nie?
Tak.
O to w tym chodzi.
Tak. Jednocześnie, jednocześnie warto było eliminować w tym momencie ze swojego otoczenia coś, co może dawać ci przeciwne sygnały, bo jeżeli buty stoją przy biurku, gdzie jest komputer i na desce jest jakaś gra, <laughs> to, to może to po prostu nie pomagać w kształtowaniu takiego nawyku.
Tak, tak. Czynnikiem, który, który bardzo mocno wpływa na atrakcyjność danego zachowania, jest nasze środowisko. Jest nasze środowisko. Jeżeli wszyscy w twoim otoczeniu, twoi znajomi, twoja rodzina będzie biegała, to oczywiście, że będzie to dla ciebie atrakcyjne, nie? I też będziesz chciał to robić, bo będzie to się łączyło z pewną aprobatą społeczną, z takim poczuciem przynależności do grupy, nie? Jak, jak większość osób zaczyna palenie papierosów? No, zaczyna się to często w szkole, bo, bo wszyscy znajomi to robią. Więc wiadomo, jeszcze jako taka młoda osoba, ta potrzeba przynależności do grupy jest bardzo, bardzo ważna. <laughs> Bardzo, bardzo ważna i, i też zaczynamy to robić, nie?
Wracając do naszego nowego nawyku biegania, musimy sprawić, aby, aby ta nagroda też była dla nas atrakcyjna. Więc może zamiast, zamiast myśleć o tym, że rano muszę wstać, muszę, muszę zrobić to bieganie i, i że będę zmęczony, warto pomyśleć o tym, jakie przyniesie nam to korzyści, jeżeli chodzi o poprawę samopoczucia, naszego zdrowia i tak dalej, i tak dalej. I właśnie myślenie o tym sprawi, że, że w naszej głowie będzie to dla nas po prostu bardziej atrakcyjne i będziemy bardziej chętni, żeby kultywować taki nawyk.
Tak. Ty nie musisz iść, wstać, biegać, tylko możesz i chcesz iść i poprawiać swoje zdrowie, swoją kondycję, długość swojego życia. I to jest właśnie, to jest ta też zmiana atrakcyjności w ogóle, no, podejścia, podejścia do, do samej czynności. A jak sprawić, żeby to było łatwe? Trzeba ją opić. <laughs> Na poważnie, jak sprawić, żeby to było łatwe? Tak jak było w tej naszej początkowej scence, błąd, który popełniłem i który często popełniamy przy, przy rozpoczynaniu jakichś, jakichś nowych, nowych nawyków, to jest, że rzucamy się na zbyt głęboką wodę, nie? Tak jak ja zacząłem pełen motywacji, siły i kurde, zaczynamy biegać. Zacząłem od pięciu kilometrów.
No i wiadomo, że jak człowiek zaczyna <laughs> biegać, zaczyna jakąś aktywność i kurde, no pięć kilometrów zrobi, czy jakiś tam duży dystans, no to drugiego dnia będzie mocno obolały, nie? I już, już te możliwości treningowe na, na dzień następny bardzo, bardzo u niego zmaleją. No, ale wiesz, drugiego dnia była jeszcze ta motywacja. Jeszcze była ta chęć, że mogę. Także zrobiłem te trzy kilometry. Na trzeciego dnia już, no tak, tak mi to dobiło, że trzeciego dnia już, kurde, byłem w stanie tylko leżeć w łóżku i, i skończyło się. Uznałem, że to, uznałem, że to nie jest dla mnie. Uznałem, że to nie jest dla mnie, jest to za trudne i po co to w ogóle, nie?
Tak.
To jest, to jest częsty błąd, który popełniamy właśnie. Więc trzeba odwrócić ten proces, nie? Sprawić, żeby to było łatwe, czyli znowu wracając do tego przykładu biegania. Zacznijmy od takich dystansów, które, które naprawdę nie sprawiają nam większego wyzwania, nie? Wiadomo, to jest to, jest to wysiłek fizyczny, także będzie jakieś zmęczenie, to jest oczywiste, ale to, to nie ma być dla nas na początku katorga, nie? Ma być ten taki niedosyt, że przebiegliśmy jakiś dystans, wracamy do domu i mówimy, kurde, mogę, mogę więcej, stać mnie na więcej. Ty czujesz to, że możesz zrobić więcej, nie? Ale właśnie utrzymujesz ten, ten głód w sobie przez jakiś czas, nie?
Tak. Tak.
Przez ten czas właśnie jak, jak ten nawyk się systematyzuje, wchodzi ci powiedzmy w krew, <laughs> wchodzi ci w krew. Właśnie, nie? Bo, bo żeby to stało się nawykiem, musisz tę czynność powtarzać, a żeby tę czynność powtarzać, to musi to być w miarę łatwe, żebyś mógł to powtarzać regularnie, nie? I dlatego to jest tak ważne, żeby, żeby było to łatwe.
Tak, tak. Nie pozbawiajmy się, nie pozbawiajmy się od samego początku tej wewnętrznej energii. Nie wypruwajmy z siebie żył, żeby coś zrobić. Obierajmy cele, które są realne, wykonalne z dnia na dzień, które dają nam poczucie, że, że zrobiliśmy coś wartościowego i że mamy ochotę na więcej. A więc oczywistym jest, że chcemy naturalnie powtarzać te zachowania, które przynoszą nam zdecydowanie najwięcej satysfakcji. I jak przełożyć to na takie nawyki, które, które ciężko wprowadzić, tak jak właśnie ta aktywność fizyczna, bieganie czy, czy praca. I kluczem do tego jest znalezienie w tym, znalezienie właśnie w tym um, tej nutki pozytywizmu, <laughs> tych pozytywnych, tych pozytywnych odczuć, tej radości, tego, co uzyskujemy na co dzień. I w kontekście, w kontekście właśnie tego biegania możemy uzyskać y, właśnie poprawę samopoczucia, większą radość z życia, lepsze zdrowie. I te, te rzeczy możemy dostrzegać bezpośrednio na co dzień.
Tak, jak, właśnie jak skupiamy się tylko, tylko jak to często jest na, na utracie wagi, nie? Bo to jest, muszę zacząć biegać, bo, bo chcę schudnąć, nie?
Tak.
A nie myślimy o tym, że dzięki temu jeszcze będziesz się lepiej czuł, będziesz może pewnie lepiej spał, będziesz miał większe libido, będziesz ogólnie weselszym człowiekiem, który lepiej, lepiej się czuje w swoim ciele, a w kurde.
Tak.
<laughs> Co jest lepszego niż czuć się dobrze w własnym ciele? Dlatego właśnie satysfakcję może przynieść albo sprawić, żeby czynność była bardziej satysfakcjonująca, to, że przestajemy patrzeć w taki prosty sposób, taki zero-jedynkowy, że okej, bieganie jest po to, żeby zrzucić kilogramy, nie? I potem, wiesz, po tygodniu czy po dwóch widzimy, że nie stracimy tych kilogramów tak bardzo, jakbyśmy oczekiwali, że mieliśmy w głowie, kurde, o to mam tyle nadwagi, to za dwa tygodnie to powinienem pięć kilogramów zrzucić, a tutaj ubyło tylko kilogram na przykład, nie? No i nie ma tej satysfakcji z tego, no bo kurde, widzimy tylko jeden, jedną, jedną rzecz i jeden aspekt, który może tam przynieść ta, ta czynność, nie? A jak spojrzymy szerzej, chociażby na, na to bieganie, zaczniemy dostrzegać dużo więcej pozytywów i korzyści, które daje nam ta czynność, nie?
Tak.
I automatycznie stanie się ona dla nas bardziej satysfakcjonująca, nie?
Tak, ym, dokładnie, dokładnie. Y, zwłaszcza, że zwłaszcza, że my nie mamy do końca kontroli nad tym, jakie uzyskamy rezultaty, tak jak, tak jak powiedział Michał, czy, czy schudniemy dziesięć kilo, czy dwa, czy pięć, czy siedem, na to, na to nie do końca mamy wpływ, natomiast mamy wpływ na to, jak, jak bardzo skupimy się na procesie, jak on, jak on przebiegnie, czy wykonamy to zadanie, które ustaliliśmy sobie danego dnia. I poniekąd jest to też taka, e, taka nauka bycia w tej teraźniejszości, żeby rzeczywiście skupić się na zadaniu i to w nim szukać tej przyjemności, bo e, cel oczywiście może wydawać się piękny, wspaniały, ale zwykle jest tak, że jego osiągnięcie nie daje nam największej satysfakcji, a, a chodzi właśnie o to, żeby sam ten proces dawał nam radość, był, był przyjemny, żebyśmy znaleźli w nim coś, co pozwoli nam go pokochać.
Mm. A jak sprawić, żeby to było atrakcyjne? No, <laughs> nasze podejście do danej czynności, no, wynika z naszej głowy, tego jak sobie to przedstawiamy. Jeżeli myślimy o, znowu o tym bieganiu, jeżeli myślimy, że kurde, poniedziałek, muszę wstać, muszę wstać, muszę iść biegać, bo muszę zrzucić te kilogramy, bo mam nadwagę, bo, bo muszę, o, bo żona, <laughs> bo żona mi ciśnie i tak dalej, ja muszę to robić. To oczywiste jest, że Oczywiste jest, że to, że to nie będzie dla ciebie nic atrakcyjnego, bo nikt z nas chyba nie lubi robić rzeczy z przymusu, z przymusu, nie? No, <laughs> ze szkoły dobrze znamy to.
Tak.
Przynajmniej ja tak miałem, że e, nigdy nie chciało mi się robić rzeczy, <laughs> które uczyć się tylko dlatego, że, że muszę. Muszę, bo to jest zadane, a o, to jest... Każdy, każdy myślę, że zna to. <laughs> Szkoła, szkoła, szkoła jest tego bardzo dobrym przykładem. E, ale właśnie, jak zmieni się, zmieni się to myślenie przede wszystkim, podejście do danej sprawy, czyli ja nie muszę wstać i muszę iść biegać, bo ktoś mi każe, bo, bo muszę, bo coś tam. Tylko ja mam możliwość, nie? W ogóle samo to, że mam możliwość wstać. <laughs> Mogę iść, jestem, jestem zdrowym człowiekiem, chcę być zdrowszym, jeszcze bardziej człowiekiem, chcę się jeszcze lepiej czuć i mam okazję, żeby iść i poprawiać właśnie moje zdrowie, moją wydolność, moje samopoczucie, moją kondycję i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
I to, to pro, prosta zmiana myślenia i postrzegania rzeczy to jest tak wiele, nie? Tak wiele, bo z jakiegoś przykrego przymusu staje się to super możliwością do właśnie zmiany swojego życia na lepsze.
Tak, tak, dokładnie. I, i w takich czynnościach możemy znaleźć bardzo wiele radości, bo jednocześnie możemy słuchać naszej ulubionej muzyki, podcastów, które nas interesują, możemy znaleźć się w naturze, możemy się relaksować i, i właśnie o to chodzi, żeby postrzegać te czynności przez pryzmat tych korzyści, a nie, nie tego przymusu i pracy, której, którą musimy wykonać w tym danym momencie.
Mhm. Taką fajną sztuczkę, <laughs> jeżeli chodzi o takie piętrzenie nawyków, którą podaje autor książki, to jest, jeżeli budujemy jakiś nowy nawyk, i znowu jest to bieganie, które na początku jest dla nas ciężkie, nieprzyjemne, a mamy jakiś nawyk, który daje nam bardzo dużo przyjemności, nie? Czyli dla przykładu powiedzmy, że to będzie przekładanie, przeglądanie social mediów, nie? Przeglądanie Facebooka. I wstajesz rano i przeważnie, powiedzmy tak jak powiedzieliśmy w tym planie, że biegamy poniedziałek, środa, piątek, nie? I masz taki ten nawyk przeglądania tych, tego Facebooka rano. Mm. I to jest taki już taki rytuał poranny, nie? Każdego dnia to robisz, ale w te dni treningowe ty wiesz, że tego nie robisz z rana, nie? Nie robisz tego z rana, tylko wstajesz, pijesz kawę, ubierasz się i biegniesz, nie? I wiesz, że dopiero po tym, jak wykonasz tę tę czynność, będziesz mógł zrobić to, co sprawia ci przyjemność. Wtedy, wtedy dużo łatwiej i lepiej jest wykonywać tę czynność, która aktualnie jest dla nas trudna, bo Dużo więcej, dużo większą nagrodą jest samo <laughs> oczekiwanie nagrody i czekanie na coś przyjemnego niż samo otrzymywanie czegoś przyjemnego, nie? Tak też działamy, także to jest taka ciekawa, ciekawe podejście, które też autor, autor zaleca i, i warto też je jakoś zaimplementować podczas budowania tych nowych nawyków, nie?
Tak, tak dokładnie, a więc warto wprowadzić do swojego życia właśnie te drobne nagrody po, po wykonaniu tych naszych danych zadań. Serdecznie Was zachęcamy do tego, abyście sami sięgnęli po tę lekturę. Jest to naszym zdaniem bardzo wartościowa książka i mamy nadzieję, że pomoże Wam ona zbudować nawyki, które pomogą zwiększyć Waszą jakość życia, bo, bo to tak naprawdę o to chodzi. Nie o to, żeby się męczyć nadaremno, tylko żeby po prostu żyło nam się, żyło nam się lepiej.
Tak. A jeżeli nie będzie wam się chciało czytać, <laughs> to mam nadzieję, że, że pomoże wam ta wiedza, którą dzisiaj uzyskaliście, pomoże wam utrzymać. Jesteśmy w okresie postanowień noworocznych. <laughs> Mam nadzieję, że, że pomoże wam przekuć te postanowienia w nawyki, które, które będą z wami na całe życie, nie? Także dziękujemy za oglądanie i do następnego.